Przede wszystkim wykonaliśmy zadanie w 100%. Wiedzieliśmy, jakie problemy miał zespół z Friedrichshafen. 10 dni kwarantanny, trenowali zaledwie 2 dni, więc byliśmy przygotowani na to, że nie będą w formie. No niemniej jednak chcieliśmy zakończyć to spotkanie jak najszybciej, jak najmniejszym kosztem zdrowia i wysiłku. Udało się też porobić kilka zmian, więc każdy mógł się pojawić na boisku. Myślę, że wyjedziemy stąd zadowoleni z kompletem punktów.
I think it's a good game for us because we come back in Jastrzębie with 3 points, 3-0. We play like quite fast game. For sure, it was not easy for them because they were out from quarantine only 2 days ago, so they just have no time to practice. But we show our power today, and it also it's the way to respect the teams. It's to play hard, fast. So it's good victory, and we are happy to come back with this victory.
Każda seria kiedyś się kończy, oby nasza trwała jak najdłużej, ale my o tym nie myślimy. Każdy kolejny mecz jest dla nas najważniejszy, a teraz zaczyna się maraton samych bardzo ciężkich i trudnych spotkań. Myślę, że będziemy przygotowani, aczkolwiek nastawiamy się na bardzo ciężką walkę. Jak najszybciej musimy o tym spotkaniu zapomnieć, bo kolejne będą naprawdę bardzo trudne.
It's a good moment for us, for sure. We are playing good volleyball, so it's good that we are winning straight 10 games in the row 3-0. But you know, this series in one moment will end for sure, with losing some set and maybe some games. So we just have to continue to work, because now we are playing against a lot of strong teams, and especially, for example, in 3 days against Rzeszów at home. And after we are important game also in the cup and then in Bełchatów. So for sure it will be a tough week, and it's also good that today we can give some rest for some guys. So it's a good evening and good game.
Dzisiaj akurat, mówiąc kolokwialnie, zagrywka się działa. Mam nadzieję, że będę to mógł kontynuować w następnych spotkaniach. Na pewno będziemy gotowi na zdecydowanie większy poziom siatkówki niż miało to miejsce dzisiaj. Na pewno damy z siebie wszystko, na co nas będzie stać. Mamy nadzieję, tak jak też już wspomniałem, że tą serię uda się kontynuować. Być może gdzieś tam sety potracimy, może nawet przegramy jakieś spotkanie. Ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest, żeby w miarę grać stabilnie, wywierać presję na przeciwniku i podchodzić do każdego meczu jak do walki o wszystko.